Cześć, z tej strony ZabraK, witajcie w pierwszym pełnoprawnym odcinku na moim kanale. Pierwszym pełnoprawnym, ponieważ około godziny 15 wrzuciłem shorta. Witajcie na kanale ZabraK. Chciałem sobie zrobić film, ale wyszedł short, więc nagrywam dzisiaj film, gdzie robię ranking wszystkich gier LEGO. No prawie wszystkich, bo niektóre nie grałem. Na przykład gry z Game Boya, Nintendo DS nie będę oceniać. Więc bez zbędnego przedłużenia przechodzę do rankingu. Pierwsze będzie LEGO Batman The Video Game. Był średnie. Nie wiem, nie podobała mi się ta gra, misje mi się tak średnio podobały. Stroje, postacie średnio były, średnie. LEGO Indiana Jones The Original Adventures dam na dobre. Tak samo dam na drugą część Indiana Jonesa. To jest to samo, tylko że w dwójce jeszcze jest jedna część. LEGO Harry Potter lata 1-4 dam na... No nie, źle się dało. Na bardzo dobre. Jedyne, co mi tak nie przypadło za bardzo do gustu, to grafika. LEGO Star Wars 3 The Clone Wars to jest chyba jedna z gorszych gier LEGO. Dam na średnie. Nie wiem, nie podoba mi się zbytnio ta gra. LEGO Piraci z Karaibów dam na dobre. Średnie były misje. Postacie były nawet dobre. LEGO Star Wars The Video Game dałem na najlepsze. Tak samo LEGO Star Wars The Original Trilogy. I chyba moją ulubioną grę LEGO na ten moment, czyli LEGO Star Wars The Complete Saga. Po prostu LEGO Star Wars The Video Game i LEGO Star Wars 2 The Original Trilogy to wszystko razem jest spięte w jedną grę, czyli LEGO Star Wars The Complete Saga. Harry Potter lata 5-7 dam na bardzo dobre, było lepsze od pierwszej części. Misje już były bardzo fajne. Było przede wszystkim więcej postaci chyba. Lepsze było od jedynki. LEGO Batman 2 DC Super Heroes to jest jedna z najlepszych gier LEGO. Więc dam ją tutaj, przed Complete Sagą. LEGO City Undercover. Jedna z słabe. Nie podoba mi się w ogóle tam bycie policjantem, nie podoba mi się to. LEGO Władca Pierścieni w ogóle w to nie grałem, ale może zagram kiedyś, może nawet zrobię wam gameplay. LEGO Marvel Super Heroes to jest druga chyba najlepsza gra na ten moment z LEGO. Lego Przygoda pierwsza część to jest. Też jest jedną z najlepszych gier LEGO.
W przeciwieństwie do dwójki, którą dam już na dobre. Nie, po prostu w Lego Przygodzie 1 był wątek z filmu, a w dwójce to już był inny wątek zupełnie. Były nawiązania do dwójki, ale nie wszystko tam się zgadzało, ponieważ Emmet po kolei znajdował przyjaciół, a nie jak w filmie na końcu znalazł ich. Lego Hobbit nie grałem. Lego Jurassic World grałem kilka razy u kolegi i średnie, było średnie. Średnie było, nie wiem, takie średnie było. Przepraszam za moje jąkanie się, ale ja pierwszy raz tak naprawdę nagrywam. Lego Dimensions to jest jedna z najlepszych gier. Już licznik chyba muszę sobie zrobić, ile razy to mówię. Trochę gorsze od Lego Marvel Super Heroes. Lego Ninjago Movie to jest tam na najlepsze. Lego Marvel Avengers dam na bardzo dobre. No, nie wiem, nie podobały mi się niektóre misje tam. W Lego i Nie ma mocniej w ogóle nie grałem. Lego dzisiaj Super Złoczyńcy dam na najlepsze. Dam tutaj. No i jeszcze będzie Lego Star Wars Przebudzenie Mocy, to będzie na bardzo dobre. I na ten moment jeszcze ma wyjść 5 kwietnia Lego Star Wars The Skywalker Saga. Ale widząc po trailerze i gameplayu, który już się pojawił w najnowszym trailerze, to myślę, że to będzie najlepsza gra Lego. I tak wygląda cały mój ranking. Zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by nie przegapić żadnych filmów. Dajcie łapkę w górę. I widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!